Witajcie! W tym odcinku przedstawimy ciekawostki o hienach. Zaczynamy! Życie w grupach. Hieny żyją w dużych grupach zwanych klanami. W skład klanu wchodzą różne jednostki, a hierarchia w grupie może być skomplikowana. Silne szczęki. Hieny mają jedne z najpotężniejszych szczęk wśród zwierząt lądowych. Ich szczęki są zdolne do rozbijania kości, co pozwala im na dostęp do szpiku kostnego podczas polowań. Kobiety na czele. W społeczności hien samice zazwyczaj zajmują dominującą pozycję. Są one większe i silniejsze od samców, a także bardziej agresywne, co stanowi rzadki przypadek w świecie zwierząt. Różnorodność diety. Hieny są uznawane za zwierzęta wszystkożerne i ich dieta jest niezwykle zróżnicowana. Oprócz polowań na żywe zwierzęta, jedzą również padlinę, co sprawia, że są istotnym ogniwem w ekosystemie. Komunikacja i śmiech. Hieny komunikują się za pomocą różnorodnych dźwięków. Jednym z charakterystycznych dźwięków jest śmiech, który, pomimo nazwy, nie zawsze oznacza radość. Jest to sposób przekazywania informacji w grupie.